Świętego. I słuchajcie, jak kiedyś przemawiali, jakie mowy mieli papieże. Paweł Pius drugi. Witamy Cię, czcigodna i święta głowo wielkiego apostoła. Uchodzisz przed srogim Turczynem, Andrzeju, prosząc o gościnę Piotra, świętego brata Twego. Nie odmówi Ci jej zapewne, dostojny książę apostołów. Pozostaniesz więc tutaj, dzieląc jego chwałę i przywileje, a kiedyś rzekną o Tobie, zaprawdę szczęśliwe wygnanie, które taki przytułek znajduje. Oto krwią Piotra poświęcony ten Rzym, który Cię dzisiaj przyjmuje w mury swoje, lud kornie chylący czoła przed prochami Twymi, to owoc strzótki jemu zwierzonej. Pozyskał ją Panu, apostołując wraz z Pawłem, naczyniem wybranym. Rzymianie ci poczuwający się do synostwa duchowego z Piotrem i tobie obcymi być nie mogą. Obejmij więc wszystkich swoim wstawiennictwem w zamian za ich cześć i ufność. O szczęsny Andrzeju, apostole prawdy, obrońco Trójcy Przenajświętszej, jakaż radość napełnia nas patrzących na czcigodną głowę, na której swego czasu raczył spocząć Duch Święty w postaci ognistych języków. Słusznie czcimy miejsca uświęcone ziemskim pobytem Jezusa. Drogą nam jest ziemia, której dotykały boskie stopy Jego. A oto przed nami tutaj przybytek Ducha Świętego. Trzecia osoba Trójcy Przenajświętszej okazać się tu raczyła. Oczy dzisiaj zamknięte miały za życia szczęście oglądanie Jezusa w ziemskiej powłoce ciała Jego. Usta zwracały się do Pana często ze słowem miłości i wątpić trudno, że i pocałunkami Chrystusowymi zaszczycone było niejednokrotnie oblicze Andrzeja. O świątnicy, nie bał się papież takich słów mówić, a nie był Tucho Fernandezem, który by wypytywał małżonków czy gejów, jakie mają doznania i potem pisał książeczki pornograficzne de facto, a potem ten, który każe nam wierzyć, że jest papieżem, robił go szefem dykasterii do spraw wiary. To nie tak się w Kościele działo. Kościół tak nie jest, że ze zboczeńców, zboczonych hierarchów, zboczonych księży robi hierarchów. Kościół katolicki tak nie jest. To robią ludzie. Kościół katolicki tak nie ma i tak nie chce, żeby było. Chrystus. I ci, którzy Kościół Chrystusowy stanowią, nie chcą, żeby tak było. Żeby gorszyciel odpowiadał za kongregację do spraw wiary. Można czegoś nie wiedzieć, ale jak się wie, to się później takiemu człowiekowi mówi: wiesz, po co cię mam wyrzucać? Sam odchodź, a nie zostawia się takich ludzi.
Ile smrodliwej substancji można wrzucić do ciasta, jak pieczesz? Nic się nie wrzuca, bo zepsuje.